Dzień dobry, witamy z Keirą bardzo serdecznie. Co my dzisiaj mamy? Czwartek. Tutaj mamy świeżą wodę. To wszystko pozamarzało, miskę zmieniamy. No i śniadanko. Proszę bardzo, skarbeńku. O, fajnie, kurczę, na dworze jest minus 10. Ja już byłem, już domki dla ptaków wszystkie uzupełniłem. Tam mam takie nasiona dla dzikich ptaków. No i teraz gwiazdeczka śniadanie dostała. No, miska zamarznięta, to powiem. Trzeba umyć. Fajnie. A Was chciałem wszystkich oficjalnie przywitać w czwartek. Dzień dobry. Pozdrowić wszystkich. Panią Anię, panią Barbarę, panią Krystynę, panią Lilianę, panią Jolantę, panią Dorotę 1, panią Dorotę 2, panią Monikę i pana Ewalda, to jest bardzo ważne, pana Dawida. Wszystkich Was witam serdecznie, życzę Wam miłego dnia. Ja się zbieram do roboty. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia też ostatni dni mrozów, bo dzisiaj minus 10 jeszcze ma być u nas. A potem już ma być minus 2, minus 1 i w plusie w nocy, więc będzie dobrze. Pozdrawiam Was. No jak ktoś może i nie będzie nie stanowił problemu, zapraszam na wirtualną kawę. Ja lecę, kurczę, mówię, paruję dookoła. No jest zimno, ale będzie git. Damy radę. I cyk. Do zobaczenia, cześć, wszystkich pozdrawiam.